Cześć, z tej strony Inu.
I Su.
I dzisiaj mamy kolejny unboxing. Mam wrażenie, że tych unboxingów w, tej, w grudniu jest bardzo, bardzo dużo w ogóle.
No. Święta.
Tak. I, i nie tylko.
No.
Mikołaj i moje urodziny i jakoś tak się pozbierało.
Mm.
To co?
Już?
Kto pierwszy otwiera? Ty?
Ja.
Dobrze, to otwieraj.
Mamy paczkę z dango.
Ej, chyba pierwszy raz zamówiłyśmy z Dango.
No. Nie zamazałam, więc uważaj.
Dobrze, to pokażę od z tej strony.
No.
<laughs> Taką świąteczną.
Mm.
No, jak się dobrać do tego?
Z której strony, no?
Tu najłatwiej.
Tu.
Wychodzisz.
No próbuję otworzyć paczkę. Nie mogę inaczej, sorry.
A jakbyś to sobie ją położyła?
Bo nie mogę dalej. Nie, dobra, to, to nie jest dobry pomysł. Uczę się, tak?
Ja przecież nic nie mówię.
No dobrze. Okej. O!
O, tak sobie.
Wow!
A tutaj jeszcze weź.
Aha.
Daj, potrzymam ci to. O. Ojej! Co to jest? Dlaczego? To wygląda, jakby coś było, ale tam nie ma nic.
Czekaj. Nie ma nic?
<laughs> Nie ma. No co miałoby tam być?
No nie wiem, może jakiś dodatek.
Tak. Nie wiem. Robi, robili cię w konia.
Oszukali mnie! Ja...
Masz książkę z pianki.
Co to jest? Pianka. No dobrze.
A.
O! Wow! Wow, ile tego jest.
Mhm.
Mamy... To są... Poczt... Jezus, ile tego jest? To są, to jest pocztówka?
A może od tego powinniśmy ten zacząć?
Co? No dobrze. Cześć, w swoim zamówieniu brakuje śmiech na końcu świata. Czy to jest jakaś manga?
Tak.
Aha, okej. No, doślemy jak tylko dojadą z drukarni.
Wybacz za problem.
Aha, a, Martyna i Ruda.
Dobra, jakoś przeżyjemy tą...
No, a nawet nie wiem, co to za manga.
Yy...
No pewnie jakiś ojec. Dobra, nieważne, czekaj.
Nie, to chyba, chyba jedno... Nie wiem w sumie. Brałyśmy tak... Trochę średnio.
Yy, to są podziękowania za zakupy. Bardzo, yy, cześć.
Czytaj.
Bardzo Ci dziękujemy za wybranie mang z naszego wydawnictwa. Mamy nadzieję, że tytuły, które wydajemy, przypadną Ci do gustu. Życzymy niesamowicie kluskowego czytania i zapraszamy ponownie na zakupy. Twoje zamówienie spakowała Martyna i Ruda.
Ej, a... Bardzo mi się podoba to.
No, to jest mega ładne.
No to, to jest taka y, pocztówka, ale zarazem...
Pocztówka.
Ej, chyba najbardziej ze wszystkich podoba mi się y, podziękowanie właśnie od Dango.
No. Mhm.
Naprawdę jest ładne.
Więc nice. To jest kalendarzyk od Dango. Też ładny.
Mhm. No.
Gwiazdeczki.
Jezus, nie, nie wiem jak pokazywać. Okej. Jeszcze oczywiście notesik, bo czemu? Masz naklejkę? Oh my god, ale ładna.
O, nie wiem, no.
Ładna pani. Czy to jest pani Dango?
Tak. Pewnie tak, bo ona też tam na tym była.
No tak, no. Jakaś... No, tu też jest.
To czyli będzie kolejna naklejka na...
No.
Yy...
Jeszcze taka duża, ładna.
Tak.
I notesik. Też z tą panią.
Ej, nie włożyłam swojej tej
No i dobrze, no nieważne.
skarpetki <laughs> na rączkę. O, już widzę, plus osiemnaście.
Miam.
Niam. <laughs>
No dobra, nie, nic nieważne. A to jest to.
No.
No, a mówili, że... Czy, czy nie mówili?
Nie pamiętam, ale yy, pytałyśmy się yy, na Discordzie, co polecają z Dango, więc wzięłyśmy trochę tytułów też z polecenia naszych yy, osóbek z yy, Dycy.
Może ja nie zaglądam. Tak. Mhm. Dyty.
Bo ja już zajrzałam do środka i się miałam takie,
Dyty. Co?
no, że fajnie się zaczyna już. <laughs> Czekaj, czekaj. Nierówno.
Poprawki?
Tak. Wytniesz najwyżej. <laughs>
No.
Kolorowa. Ale ładna jest kreska.
Mhm.
Taka coś ze środka, to znaczy raczej nie ze środka, tylko właśnie... Albo tą kolorową pokażę po prostu.
Mhm.
Jest ładniutka. Dobra, to dalej.
O, to jest plus osiemnaście. To nie tak, że cię kocham.
Okej.
Nie.
Okay. Zobaczcie jak w środku. Też ładna jest ta kolorowa.
Czemu on cały czas na niego skacze?
Bo lubi.
Taki jumper. A patrz, osiemnaście jednak plus.
A nie. <laughs> Oszukali cię. To najpierw ja przeczytam i ci powiem.
Dobrze. Czy takie osiemnaście? No bo tu nie ma.
No.
Musisz najpierw zajrzeć do środka, nie?
Już.
Żeby się dowiedzieć.
Tak. I wydawało mi się, że było tego więcej.
Dobra, trudno. No jednego nie dostałaś. Głodnie bez ustanku.
Dwu, trzech, bo jeszcze wzięłam dwie te yy, prenumeraty od nich.
Mhm. Ale ładne.
Mm. To spokojnie możesz czytać. <laughs>
Hmm. Trzeba pokazać?
Mhm, może być.
Pięknie.
Nie, podoba mi się w ogóle też okładka bardzo.
Mhm.
O, zobacz to!
Ładny kolor. Oh, nice. Bracia, Jezu, jakie to jest grube!
Bracia z ulicy.
Bracia z ulicy.
Może pokazać, bo... U.
I to jest takie grube.
No.
Ja to będę czytać pięć miesięcy.
E, wydaje ci się.
Dalej mamy Yamadę i chłopak.
Mhm.
O.
A ty też dzisiaj mam ten <clears throat> w środku,
Tu nie ma. I tu też nie ma.
więc
Patrz.
jest tak źle.
Mm.
<laughs>
Czekaj, jak coś mogę pokazać.
Ale jest taka prosta ta kreska.
Pusto, no.
O, jest ładne.
O.
Jest tak trochę pustawo, nie?
Mm. Jak wcześniej na przykład nie zauważyłam, jak ty mówiłaś, o, pusto, to tego nie zauważyłam, a tu no, rzeczywiście, no.
Teraz to
Tu widzę to. O, i Miłość uwięziona w czasie. Czy to jest drugi, ostatni tom?
chyba tak. Tak mi się coś kojarzy, że yy, no.
Tak, zwieńczenie.
Może lepiej nie zaglądajmy za bardzo do środka, bo to jest...
No.
To weź to gdzieś po odłóż.
Okej. Ale w ogóle fajne, fajnie się otwiera i w ogóle.
Tak.
Polecamy.
Dango. Dobra, to teraz Manga Store. O.
Sorry, sąsiady.
I też ten y, jest malutka.
Mm.
I powiem szczerze, że nie pamiętam.
No.
Jak na przykład z Jaty pamiętałam, że tam było mniej więcej tak i że Ran była.
Demon Maiden na przykład, ja pamiętam. Tu to nie mam pojęcia, co będzie.
To tu tak, mam takie...
Może y, będzie balladxopera?
Właśnie, może być.
No. Ale co dalej? Bo ani chyba yotsuba nie wyszła jeszcze, nie?
Ej. Przepraszam bardzo, jak ja mam się dostać do tego?
Co?
No właśnie, mam problem. Mayday.
Nie, tu niby jest dobrze. A z drugiej strony?
Aha, bo jest tak za, zaklejstrowane, że nie zauważyłam, że wiesz.
Mm.
O.
Ja wiesz, dbają o bezpieczeństwo paczki, nie?
Mm.
Mm.
Ja też mam. Tak. O nie, chrupki, nie lubię tych chrupek. Jeszcze, najgo- jeszcze najgorsze jest to, że przed chwilą skończyłyśmy sprzątać.
Co oni mają z tymi chrupkami? Mm.
Jak one będą mi się walać gdzieś tutaj, to normalnie zwariuję.
Poczekaj, to ja nie...
Bo różowy śmietnik.
Tak.
Czekaj. A w sumie dawno od Manga Store nie zamawiałyśmy.
No.
O. Ten dźwięk lubię.
Ej, ale miło w dotyku.
Możesz po prostu wrzucić, możesz wrzucić to tu, te chrupki, żeby się nie walały. A jeszcze dwa. I od razu ten rachunek, żeby...
No.
Takie ten sztuczki potrafisz?
Akrobacje! Już tyle unboxingów się zrobiło, że... Ale to jest miłe!
<laughs> To sobie zostaw. O, ja nie pamiętałam, że ja to wzięłam.
No, ja też nie.
O kurde.
No dobra. Jezu, jakie to jest... To jest takie milutkie w dotyku. Ale...
Za to, to niezbyt fajnie ten słychać.
Oj tam.
Jest, jest yotsuba. Myślałam, że twoja reakcja będzie taka bardziej jakaś. O, do, dobra.
O.
Dodatki.
O.
I tylko nie rachunek, nie, nie.
No. Mamy tak, zakładkę z tobą pod parasolem.
A nie miałyśmy? Czy miałyśmy?
Nie, nie miałyśmy. Wędrując linią życia. Czemu same ja ojce?
O! Nowy ten, balet.
Hmm.
To daj mi popatrzeć.
No masz. Balladxopera i sekretarka demona.
Ale z balladxopery mi się podoba.
Mhm, to wszystkie są nowe. Bo z Kotori mam, mało mamy ten.
Mhm. I ten też jest ładny.
Mm. Dobrze.
I właśnie masz.
No. Sekretarka demona. Jakie to jest milutkie, mam wrażenie. Sekretarka demona.
W końcu. Czaiłam się na to długo.
Ale... O nie, dobra.
A gdzie jest? O.
Czekaj, może coś...
Szukasz coś do pokazu?
No.
Jezu, Boże, ile jest tekstu!
Ile tekstu!
No. Aż mi się przy...
Powodzenia nam życzę.
Aż mi się przypomniał Ouran.
Ej, okropnie dużo tekstu.
Y, okej.
Okej.
<laughs>
Czemu nie? Nie ma dużych obrazków.
Okay. Ale nie ma dużo obrazków, ale za to są...
Takie.
Yy, dużo do czytania jest.
No. To jest więcej dymków niż obrazków. Mam wrażenie.
No, chyba nie znajdziesz nic.
Tu może?
No, może być.
No. Ale strasznie dużo do czytania.
No. I w końcu kupiłam to, co tak się bardzo czaiłam.
Mhm.
Tylko kwiaty wiedzą. I Su może potwierdzić, ile razy ja to wsadzałam do koszyka i wyrzucałam.
No.
Wsadzałam i, wy, ten, i wyrzucałam z koszyka.
To ma cztery tomy?
Aż tak. Bo to jest, to jest jakiś dodatek do tego.
Myślałam, że trzy. A, okej.
Więc yy, W końcu się skusiłam na... Bo chyba nie było drogie teraz to.
Mhm.
Tam od nich.
No dobrze.
I mamy tak.
O, no. Ballad op... Jezu, dwa.
Dwa.
No dobrze. Drugi i trzeci.
Ale to mi się chyba bardziej podoba ten yy, wizualnie.
No, ale to też jest ładne. Jezu, jakie to ma ładne okładki, mój Boże.
No jest.
Oh my god.
Jezu, wybiłabyś mi oko tym.
Przepraszam, ale po prostu ma ładne okładki. Chcesz pokazać coś?
No. No. O, w środku to możesz kolorowo, jest ładne.
O. Dużo mam Kotori, mam kolorowe te.
I twoja ta seria.
O!
Boże, ja mam tyle nad, do nadrobienia, jeśli chodzi o Kutwiej.
No. Jezu. Ale cienkie. Czemu takie cienkie?
I też mi się strasznie te okładki podobają z Kutwiej.
No.
Ale zobacz za to, jaka yotsuba jest taka sporowa. Co?
Chyba będę musiała przeczytać.
Tak?
No.
Ja, ja muszę sobie siąść i przeczytać po prostu te, co mi yy, tam, wiesz, zalegają, jeśli chodzi o Kutwiej.
No. Yotsuba.
Mm. Yotsuba powinna szybciej wychodzić. <laughs> To co, ile mamy zamówionych? O, to możesz pierwszy pokazać.
Kocham. O nie.
Kartonek tam był?
No, narysowała kartonkę.
<laughs> Okej.
Jezu, Yotsuba. To też mogę przytulić.
No policzmy, ile ich mamy.
Dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, piętnaście.
piętnaście.
Wow, mało, jak na nas. Co?
No.
Jeszcze z dwóch paczek?
No mówię, to były małe te paczuszki, więc trochę się tego...
No.
Tylko że tak, tu trochę, tam trochę i tego się nazbierało.
No.
Na przykład, no zobacz, jak to tam wygląda z tyłu. Przecież to za chwilę spadnie...
A to jest twoja czy nasza?
Nie wiem, to zaraz spadnie razem z tą naszą <laughs> choinką.
Ja przy...
Jeszcze jest z tyłu jedna.
A nie.
Ta z opowieść, ten... Opowia... Boże.
Opowieść. No to, to moja.
Opowieść Panny Młodej. No co robisz? Będziesz potem znowu sprzątać? Dobra, to yy, co? To na tyle, jeśli chodzi o unboxing.
Tak.
Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek.
Subskrypcję.
Zapraszamy na Discorda, na Facebooka, na grupę na Facebooku, tak, na...
Na Instagrama. Do blog Lex, na nasze opowiadanie.
Coś jeszcze?
Do Lola.
<laughs> Tak.
Tak. Soul Worker.
I w sumie wszystkie te y, będziecie mieć w opisie tam linki, nie linki i w ogóle takie tam informacje.
No.
Więc my się teraz żegnamy. Pa.
Pa.